Posłowie Koalicji Obywatelskiej odpowiadali na pytania mieszkańców Rumi podczas spotkania otwartego. Wydarzenie było częścią ogólnopolskiej akcji Tu jest przyszłość.
W Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Rumi odbyło się otwarte spotkanie posłów na Sejm z ramienia Koalicji Obywatelskiej z mieszkańcami.
Będziemy rozmawiali o wszystkim, o dużych projektach, potrzebach. No, w Rumi zawsze rozmawiamy szczerze i do bólu. Cieszę się, że w Rumi najczęściej te rozmowy są bardzo kulturalne, trudne, natomiast często dochodzimy do kompromisów, rozwiązań i myślę, że dzisiejsze spotkanie również nas kilka kroków do przodu poprowadzi.
Na pytania mieszkańców odpowiadali posłowie Tadeusz Zwiefka, Małgorzata Niemczyk, Andrzej Szewiński oraz Jarosław Urbaniak.
Takie spotkania w dzisiejszych czasach są bardzo ważne, żeby porozmawiać z ludźmi, z Polakami wszędzie, w całej Polsce, o tym, co się w Polsce dzieje i jakie są perspektywy na przyszłość. Na koniec takie prawdziwie otwarte spotkanie. Każdy może wejść i nikt na wejściu nie dostaje kartki z pytaniem, które może zadać. Każdy może zadać pytanie, które go interesuje.
Pamiętam, jak niedawno przyjechał prezes pewnej formacji politycznej do Częstochowy. No i tam absolutnie nikt spoza listy nie mógł wejść na to spotkanie i to chyba nie o to chodzi. Czy to jest demokracja? Nie sądzę. To jest otwarta demokracja, tu mogą być przyjść malkontenci, przeciwnicy. My jesteśmy otwarci, bo my z pokorą słuchamy, żeby wyciągać wnioski.
Przekrój tematów poruszanych na spotkaniu był bardzo szeroki. Posłowie odpowiadali na pytania dotyczące m.in. szkolnictwa, emerytur czy stanu opieki zdrowia.
Temat, który jest wciąż tematem niezwykle istotnym, otwartym, ponieważ do tej pory nie zostały załatwione podstawowe oczekiwania mieszkańców naszych regionów, a z drugiej strony zostały rozbudzone niesamowite oczekiwania. Jeśli ja usłyszałem przedwczoraj bodajże kolejną zapowiedź pisowską, że będą darmowe leki, to się serdecznie uśmiałem, bo to już chyba jest trzecia zapowiedź darmowych leków.
Spotkanie z mieszkańcami Rumi to dla posłów Koalicji Obywatelskiej kolejny przystanek na mapie całego kraju.
To jest nasze 11. województwo, które odwiedzamy w ramach akcji Tu jest przyszłość. Mieszkańcy bardzo są zaniepokojeni sytuacją, jaka jest w kraju. Martwi ich drożyzna, martwi ich inflacja, martwią ich wysokie kredyty, martwią ich puste obietnice i niespełniane obietnice. Nie widzą 100 tysięcy mieszkań, nie widzą miliona samochodów elektrycznych, ani 100 mostów, ani 100 obwodnic. Zresztą Rumia to jest właśnie przykład miasta, który potrzebuje zmiany infrastruktury drogowej.
Dla mieszkańców Rumi udział w wydarzeniu był możliwością wyrażenia swojej opinii na dany temat, jak i szansą na uzyskanie odpowiedzi w ważnych dla nich kwestiach.
Uważam, że takie spotkanie jest moim obowiązkiem. Zapytać się, co posłowie chcieliby zrobić dla tego kraju, dla ludzi młodych, dla ludzi w starszym wieku, którzy żyją z niewielkich emerytur bardzo często. Jest to obowiązek każdego obywatela, który chciałby mieć tą Polskę dobrą, sprawiedliwą, praworządną, bezpieczną.
Jak się okazuje, dla wielu mieszkańców Rumi te wartości są ważne, stąd też w hali rumskiego Mosiru zjawiła się liczna grupa zainteresowanych.